W ramach ogólnej problematyki mediów, a także problematyki zarządzania mediami, pojawia się szczególny, ale bardzo rozległy problem internetu. Internet, jak się mówi to słowo, to pojawia się tyle związanych z nim skojarzeń, przeświadczeń, mitów i ogólnie rzecz biorąc niewiedzy, że trudno wyprowadzić myśl na jakąś ścieżkę, która będzie konstruktywna. I oczywiście próbujemy coś takiego robić, ponieważ generalnym założeniem jest przyglądanie się procesowi zarządzania. W związku z tym próbujemy też zastosować pewne narzędzia, które są wypracowane w tej dziedzinie, pewne koncepcje, pewne sposoby patrzenia do tego bardzo złożonego zjawiska, którym jest sieć. I wydaje się, że można sformułować dosyć poprawne, wiarygodne i przede wszystkim pragmatyczne wnioski związane z tego rodzaju postępowaniem. O internecie można mówić w ramach kilku różnych narracji. Te narracje są w różnym stopniu podbudowane literaturą, bo także częściowo są oparte na pewnym zestawie przeświadczeń powszechnie funkcjonujących, z którymi oczywiście także się musimy liczyć, bo przecież zarządzanie też obejmuje tę sferę i ten zestaw zagadnień. Te zasadnicze narracje w zasadzie są trzy. Jedna z nich dotyczy pewnej rzeczywistości społecznej i politycznej, która się wiąże z internetem. To jest oczywiście być może w tej chwili najbardziej powszechne, popularne i kojarzone z tą fazą sieci, w której ona się w tej chwili znajduje, czyli tym, co nazywamy mediami społecznymi. Prawda? A druga narracja, która jest narracją źródłową i z którą najczęściej się internet kojarzy, to jest ta narracja, która dotyczy kwestii technologicznych. No, niewątpliwie internet jest skutkiem pewnych wynalazków, pewnego postępu, który się tutaj dokonuje. Ten postęp i te wynalazki formują się w ramach naszej kultury dosyć długo, bo ich początki sięgają samego początku wieku XX, ale niewątpliwie doprowadziły one do takiego stanu, w którym gwałtownie zmienia się pewna rzeczywistość materialna, w której funkcjonujemy i ona narzuca nam zupełnie nowe typy rozwiązań, nowe typy postępowania, nowe role społeczne itd., itd.
Trzecia sfera, która jest w zasadzie milcząco akceptowana, często nie jest brana pod uwagę w takim zakresie, jak powinna być. To jest ta sfera i związana z nią narracja, która dotyczy aspektu ekonomicznego internetu. I trzeba powiedzieć, że w ramach tych trzech torów rozumowania i trzech historii, trzech typów opowiadania i jednocześnie zwróćmy uwagę, trzech rzeczywistości, w których funkcjonuje internet, wydarzają się różnego typu konflikty. My te konflikty obserwujemy na co dzień. Ostatnim takim bardzo wyraźnym tego typu konfliktem był choćby protest przeciwko ACTA. Mnie się wydaje, że duża część tego typu konfliktów bierze się trochę z niezrozumienia roli internetu jako pewnego środowiska takiego komercyjnego, środowiska nastawionego na działalność gospodarczą, podległego prawom ekonomii, czy rekonstruującego od nowa, kształtującego pewne podstawowe prawa ekonomii. Jak twierdzą niektórzy, w rzeczywistości ta rekonstrukcja nie jest taka duża. Niektórzy uważają, że ona jest fundamentalna i w ogóle zmienia to, co nazywamy ekonomią. Ten wątek bardzo ciekawie się ujawnia, jeżeli dotrzemy do początków sieci i zobaczymy, jak element właśnie działalności biznesowej w sieci się pojawił. Wiemy skądinąd, że internet jest przecież wynalazkiem, który powstał na zamówienie rządowe, jest produktem powstałym za pieniądze rządów Stanów Zjednoczonych. Jego okoliczności powstania są najczęściej przez różnych badaczy, na przykład takich jak Fred Turner, wpisywane w pewną rzeczywistość taką społeczno-polityczną lat 60., fakt funkcjonowania podziału świata na dwa skonfliktowane mocarstwa, imperialistyczne zabiegi Rosji radzieckiej, która agresywnie zachowywała się wobec świata zachodniego. Temu towarzyszyły pewne ruchy społeczne w Stanach Zjednoczonych, które jednocześnie były pewnego rodzaju buntem przeciwko społeczeństwu odbieranemu jako zbiurokratyzowane czy odhumanizowane. I ten swoisty konglomerat przyczyn wytwarza internet. Wytwarza, ściślej rzecz biorąc, nie tyle sam internet, co pewien zestaw oczekiwań wobec tego, czym ta sieć ma być. Z jednej strony to są jakieś pragmatyczne oczekiwania rządowe, jeszcze nie związane z działalnością gospodarczą, raczej militarną. Z drugiej strony, chociaż za chwilę już pojawia się tam działalność o charakterze komercyjnym i biznes wkracza powoli do sieci. I z drugiej strony mamy do czynienia z całym zestawem przeświadczeń, które widzą w internecie realizację wizji nowego typu rzeczywistości, cyberprzestrzeni, która jest osobnym fenomenem, równoległym do przestrzeni analogowej, ale suwerennym w związku z tym, niepodległym w pewien sposób i domagającym się zupełnie innego typu praw, obowiązków od swoich uczestników, wyznaczającym jakby innego typu standardy społeczne niż te, które obowiązują w życiu realnym i najpełniej realizującym ideały wolności i egalitaryzmu i tym podobne. Mówię tutaj mniej więcej o sytuacji, która mniej więcej do końca lat 80. trwa. W latach 90. w internecie coraz chętniej i gwałtowniej pojawia się działalność gospodarcza. Ten rozrost jest momentami niezwykle dramatyczny. To się wyraża w postaci choćby liczb dotyczących ilości komputerów w sieci i tym podobnych. Niewątpliwie w latach 90. biznes zauważył internet jako środowisko, w którym może swobodnie działać w stopniu nieporównanie większym niż dotychczas i w tym momencie w ogóle zaczyna się generalny rozkwit internetu, bo ten biznes oczywiście inwestuje w całe zaplecze techniczne sieci, umożliwiając coraz większej ilości osób udział w jego usługach i w jego ofertach. Ten gwałtowny rozwój, który na wykresach przybiera kształt bardzo stromej krzywej, trwa mniej więcej do roku 2000. I wydaje się, potem następuje takie charakterystyczne załamanie, które nazywamy dotcomową bańką spekulacyjną. Ono się pojawiło w marcu 2000 roku i obrazuje spadek notowań akcji głównego sektora przemysłu nowych technologii. Zarysowałem tutaj takie wstępne okoliczności, które dokumentują te trzy zasadnicze kierunki, z którymi musimy się liczyć, kiedy przystępujemy do opisywania, rozumienia i zajmowania się internetem. Jednocześnie funkcjonują one w ramach pewnej rzeczywistości materialnej, pewnych faktów społecznych, technologicznych, politycznych czy ekonomicznych i z drugiej strony funkcjonują one także w ramach pewnych przeświadczeń i oczekiwań społecznych.
Trzeba, jakby zadaniem, które się tutaj rysuje, jest teoretyczne, badawcze wybrnięcie z tej konfuzji. I to jest zadanie niezwykle ciekawe, które nas czeka.